Cześć, ja jestem Arwen i chciałabym Wam dzisiaj przedstawić moje 5 ulubionych tkanin, których używam w cosplayu. Numer 1 to będzie bawega. To tkanina ze sztucznych włókien, ale lubię ją za to, że delikatnie połyskuje w elegancki sposób, zamiast mocno się świecić, jak na przykład satyna. Nie gniecie się szybko, jest bardzo łatwa w szyciu i jest moim go-to materiałem na ogromną ilość elementów. Na przykład długie spódnice, marynarki, nawet peleryny, wszystko co ma mieć dość elegancki look. Użyłam jej na przykład do tej bordowej sukienki z Dragon Age'a. Regularnie używałam granatowej i szarej bawegi do stroju Jainy Proudmoore, na fioletowe elementy do Shadowheart, czy na przykład tę niebieską garsonkę do Elizabeth z Bioshocka. Kolejne przykłady to ta jasnozielona część na kamizelce Shani i kontusz Geralta. Numer 2. Bawełna. Stuprocentowa bawełna to jest tak przyjemna bestia do pracy, że nie macie pojęcia. Będzie się was słuchać, nie będzie się rozciągać, uciekać, łatwiej ją zaprasować czy upiąć szpilkami. Oczywiście nie nada się na wszystkie elementy, na wystawne stroje może być zbyt zwykła i matowa, ale sięgam po nią najczęściej, kiedy trzeba uszyć jakąś koszulę, przeszywkę na larpa albo na podszewkę. Jeśli chcecie mieć chociaż trochę wygodniejszy cosplay i akurat musicie gdzieś zrobić podszewkę, polecam cienką bawełnę. Nie jest droga, a warto mieć naturalny, miły materiał dotykający waszej skóry zamiast jakiś śliski poliester. Bawełna oczywiście bardzo się gniecie, ale za to jest łatwa i przyjemna w prasowaniu. A tutaj macie kilka przeszywek, gdzie użyłam właśnie bawełny fioletowej, szarej czy zielonej. Rzadko robię zdjęcia podszewek, ale przy kontuszach, płaszczach, gorsetach niemal zawsze daję bawełnę do środka. Numer 3. Len. Tutaj mamy trochę droższą tkaninę, ale za to len jest oddychający i też całkiem miło się go szyje. Chociaż siepie się straszliwie, ale mam na to fajny sposób, który też niedługo chcę Wam pokazać. Po len, jak i bawełnę dobrze sięgnąć, kiedy planujecie zrobić strój z osadzonych w świecie fantasy gier, chociażby z Wiedźmina. Len jest jeszcze lepszy na koszulę niż bawełna, przeszywki też zdarzało mi się z niego robić. Jest naturalną, przyjemną do pracy tkaniną, a jednocześnie dodaje do kostiumu taką super autentyczną, średniowieczną fakturę. Nawet jeśli postać ma tylko jakąś małą wstawkę, na której widać ciekawą, grubszą fakturę, to warto użyć kawałka lnu. A tutaj widzicie przykład lnianej koszuli pewnego znanego wampira, wykonanej właśnie z lnu, albo taką dwukolorową larpową kurtkę. Numer 4. Ekoskóra elastyczna albo ekoskóra konfekcyjna. Kontrowersyjna opinia, bo tu z kolei trzeba trochę cierpliwości i sposobów, jak ujarzmić tą ekoskórę, ale uwielbiam ją za to, na jak wiele rzeczy się nadaje.
Ma mnóstwo kolorów, a zastosowania dla niej znajduję w zasadzie do tej pory. Tu też mam pomysł na filmik na temat samej ekoskóry, żeby podzielić się z Wami sposobami na ujarzmienie jej, więc dajcie znać, czy interesowałoby Was coś takiego. Ekoskóra elastyczna jest, jak nazwa wskazuje, elastyczna i do tego śliska, za to totalnie można ją prasować, tylko oczywiście przez coś, na przykład papier do pieczenia. Używam jej do szycia elastycznych rękawiczek, najczęściej takich prostych, na które potem naklejam elementy zbroi. Z ekoskóry zrobiłam na przykład tę granatową kurtkę z Valoranta, jak i prawie wszystkie wstawki na niej. Tu widzicie emblemat na sukni, też z ekoskóry. W przypadku Jainy używałam złotej ekoskóry na absolutnie wszystkie złote wstawki. Uwielbiam używać tej metody i robię to kiedy tylko mogę, właśnie oklejania cienkiej pianki ekoskórą do robienia takich wypukłych elementów. I w końcu numer 5, drelich. Drelich. Jak ja mam zlecenie na coś, co da radę uszyć z drelichu, to jestem przeszczęśliwa. Drelich to bawełniana tkanina, grubsza i sztywniejsza, z taką charakterystyczną skośną fakturą. Będzie się Was słuchał, będzie się go pięknie szyło, nie będzie się rozciągał, no cudo. Nada się idealnie na przede wszystkim przypominający mundur elementy, chociaż ja na przykład zrobiłam z ciemnoszarego drelichu ten oto płaszcz i tabard. Albo takie portki. Drelich albo surówka bawełniana będą też super podszewką albo warstwą usztywniającą, na przykład do gorsetu. Na dziś to tyle, mam nadzieję, że dałam Wam garść ciekawych informacji. Dajcie znać, czy filmik Wam się podobał, a może macie jakieś pytania dotyczące dzisiejszej tematyki. Tutaj gdzieś będziecie widzieć, gdzie można mnie znaleźć na Instagramach, Facebookach i wszystkich innych stronkach. A ja bardzo dziękuję za oglądanie i ściskam. Do następnego. Mua.